Berès, która jest przewodniczącą Komisji do Spraw Zatrudnienia i Spraw Społecznych.
Is the President of the Commission for Employment and Social Affairs.
Jest to Komisja Parlamentu Europejskiego. Proszę bardzo.
Président.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Serdecznie dziękuję za pana słowa wstępu, za ten sposób, w jaki chce pan wszystkich nas włączyć w wydarzenia dzisiejszego dnia, ponieważ tutaj w parlamencie jest to rzecz dosyć nadzwyczajna i naprawdę bardzo podoba mi się oryginalny sposób pana działania. Stara się pan umożliwić nam w odpowiedni sposób nasze prace w tym niezwykle ważnym dniu. Witamy Państwa serdecznie w Parlamencie Europejskim. Już po raz pierwszy ten dzień odbywa się w Parlamencie Europejskim, a przecież mimo to ten budynek należy do wszystkich obywateli Europy. Praca, którą Państwo wykonują wszyscy wspólnie, aby nadać głos tym, którzy go nie mają, tym, których się niewystarczająco słucha, wszystko to jest niezwykle cenne i my, przedstawiciele świata politycznego, musimy słuchać. Widząc wielu kolegów, wielu przedstawicieli z różnych grup politycznych, którzy są tu po to, by Państwa słuchać, by dowiedzieć się od Państwa wielu nowych rzeczy, tak by dzięki temu lepiej pracować, uwzględniając Państwa obawy i Państwa pomysły. Jak już powiedziano, to spotkanie odbywa się w momencie, gdy toczymy walkę. Jak Państwo wiedzą, idea, strategia dla Unii Europejskiej aż do roku 2020 jest taka, iż należy zwalczać ubóstwo, zwalczać wyłączenie społeczne. I niestety nie udało się tego celu zrealizować, nawet jeśli ten rok jest rokiem zwalczania ubóstwa. Dlatego też jestem ogromnie wdzięczna za Państwa determinację, za Państwa mobilizację. Również zwracam się do prezydencji hiszpańskiej, komisarza, ale i wszystkich kolegów w Parlamencie Europejskim, którzy wspólnie sprawili, iż udaje się nam wygrywać tę walkę. Już teraz cel redukcji ubóstwa w Unii Europejskiej został wpisany jako podstawowa decyzja, został wykuty w marmurze jako decyzja szefów państw członkowskich. To jest nasza pierwsza walka, którą wspólnie wygraliśmy. I teraz musimy zadbać o dalsze działania. Ci, którzy na co dzień stoją w obliczu decyzji, wiedzą, że często diabeł tkwi w szczegółach. Czym tak naprawdę jest ubóstwo, w jaki sposób je mierzyć i zwalczać? Mamy wrażenie, że to stara historia, a mimo to temat nadal jest obecny, dlatego też musimy znaleźć nowe środki i nowe narzędzia.
Jeśli chodzi o tę batalię, o walkę, o środki, tutaj na pewno Parlament Europejski zabierze głos. Wiele jest tematów, które należy uwzględnić. Ale mam świadomość tego, iż w okresie kryzysu, w którym się znajdujemy,
Ça affecte sûrement ceux qui ont des actions, parce que c'est là que la crise est née.
najbardziej
Et ça affecte aussi
dotyczy to tych, w których środowisku kryzys się narodził, ale również kryzys najbardziej, najboleśniej dotyka ludzi najuboższych.
les effets
Kryzys ma wpływ na redystrybucję, na podział dobrobytu.
nous le souhaitons d'habitude, mais un effet de redistribution des conséquences négatives.
I chodzi tutaj o negatywne konsekwencje kryzysu. Znajdujemy się w momencie, w którym jasno widać, iż państwa członkowskie stanęły wobec obowiązków
Pour réduire,
narzuconych przez rynek. Chodzi o ograniczenie budżetu. Obawiam się i wszyscy powinniśmy się obawiać, iż cięcie budżetu przede wszystkim będzie dotyczyć ograniczenia budżetów, których my potrzebujemy, aby wygrać walkę z ubóstwem.
les budgets dont nous avons exemple de ça,
Pierwszy tego przykład jest następujący.
noté que ça faisait partie de vos recommandations.
Odnotowałam sobie zresztą to, ponieważ jest to jednym z Państwa zaleceń z ósmego posiedzenia. Kwestia dostępu do usług publicznych. Oczywiście
Il y a la façon dont les pauvres accèdent vraiment au service public, c'est-à-dire comment est-ce un droit qui est défini,
to jest prawo, sposób, w jaki ludzie ubodzy mają dostęp do usług. W jaki sposób dziecko ubogich rodziców ma dostęp do oświaty, chodzi do szkoły, w jaki sposób zadbać o to, by to dziecko nie pozostało na boku, ale oprócz tego jawi się kwestia finansowania systemów oświaty i zdrowia.
la question de cette période des budgets,
I w okresie konsolidacji budżetów państw członkowskich jest to niezwykle istotne przesłanie, które musimy wystosować.
très très fort
Musimy powiedzieć, iż aby wyjść z kryzysu, musimy przede wszystkim zadbać o zwalczenie ubóstwa. Musimy zadbać o to, by wszyscy mieli dostęp do
Je ne veux pas être
bogatego społeczeństwa. Nie chcę przedłużać mojej wypowiedzi, powiem jedynie w imieniu moich kolegów z Komisji do Spraw Zatrudnienia i Spraw Społecznych, iż Parlament Europejski włącza się w tę walkę.
nous nous engageons agir sur deux, trois points.
I odniosę się również do kilku kwestii, które zostały podniesione w ubiegłym roku. Parlament Europejski przyjął wczoraj sprawozdanie
Le rapport de Ida Figueiredo, qui je suis Qui viendra au cours de nos travaux, et fait un travail absolument remarquable pour identifier comment la question du revenu minimum peut être un élément clé dans une stratégie de lutte contre la pauvreté.
naszej koleżanki Ildi Fugrer. Na pewno koleżanka zabierze głos. Wykonała ona znakomitą pracę w zakresie ustalenia przyjęcia jako faktu, iż minimalna płaca ustawowa to kluczowy element zwalczania ubóstwa.
C'est un combat très facile, très difficile,
To jest bardzo trudna walka.
sur lequel nous avons besoin du soutien des présidences pour pousser le combat, mais je crois que le simple fait que nous ayons au Parlement européen ce rapport est un élément très important.
I naprawdę potrzebujemy w tym zakresie wsparcia prezydencji. Musimy wspólnie prowadzić te wysiłki, ale myślę, że sam fakt, iż w parlamencie przyjęto to sprawozdanie, jest niezwykle istotny.
Et puis, nous aurons tout au long de l'année des manifestations autour de cet engagement.
Oprócz tego w ciągu roku organizujemy różne wydarzenia wokół tego zobowiązania.
L'idée aussi d'avoir, vous le savez sans doute, le 19 octobre, une séance solennelle au Parlement européen, où le
Chcemy 19 października odbyć uroczyste posiedzenie w Parlamencie Europejskim
fondateur d'ATD Quart Monde viendra s'exprimer devant nos collègues. Un mot sur deux, trois éléments de conclusion l'an dernier.
z udziałem szacownych gości. Kilka słów na temat kilku dodatkowych elementów, które wynikają z ubiegłego roku.
Vous le disiez déjà l'année dernière, les risques de dommages collatéraux de la crise économique, j'en ai dit un mot tout à l'heure, ça reste, me semble-t-il, un sujet d'actualité.
Jak już mówiliśmy w ubiegłym roku, ryzyko, niebezpieczeństwo dodatkowych szkód tak zwanych pobocznych wynikających z kryzysu to temat nadal bardzo aktualny.
Parce que c'est quelque chose que le Parlement européen nous mesure très bien.
Parlament Europejski ma tego ogromną świadomość.
Il y a, parmi les ministres,
Wśród ministrów
parfois des déséquilibres dans l'autorité de ce qui est dit entre les ministres de l'économie et des finances et les ministres des Affaires sociales.
czasem pojawia się brak równowagi w tych wypowiedziach. I myślę tutaj o brak równowagi między na przykład tym, co mówią ministrowie do spraw gospodarki i spraw społecznych.
Parfois, la balance est un peu comme ça. Alors, il faut vraiment se battre pour que les ministres des Affaires sociales, quand ils portent des messages utiles, énormément et
Naprawdę, czasem brakuje w tym wszystkim równowagi, a zatem musimy walczyć o to, by minister spraw społecznych, gdy wystosowuje jakieś przydatne, istotne przesłanie, był wysłuchany również przez ministra do spraw gospodarki.
soient entendus par les ministres de l'économie. Et que la révision des comptes, la lutte contre la dette des États membres, ne se traduise pas par la destruction de notre modèle social, de nos objectifs de lutte contre la pauvreté et de maintien des services.
I aby zwalczanie nadmiernego zadłużenia nie oznaczało destrukcji, niszczenia naszego modelu społecznego oraz naszych celów w zakresie zwalczania ubóstwa i utrzymania usług publicznych.
Sur la question du droit au logement, je crois que c'est un point dans la lutte contre la pauvreté, nous le savons bien, la réalité de l'accès à l'exercice des droits en matière d'éducation, de santé, de logement est tout à fait.
Jeśli chodzi o prawo do mieszkalnictwa, tutaj myślę, iż jest to kwestia dobrze znana. Wiemy, jak wygląda to w realiach, jak wygląda, jak bardzo ważny jest dostęp do oświaty, zdrowia i mieszkalnictwa w ramach zwalczania ubóstwa.
Et c'est pour ça que je crois que le Parlement européen, lorsque nous regarderons quels sont les indicateurs, comment est-ce que, maintenant que l'Union européenne a dit, en disant on va réduire la pauvreté, alors il faut surveiller comment est-ce qu'on réduit la pauvreté.
Dlatego też wydaje mi się, iż w Parlamencie Europejskim, gdy będziemy zastanawiać się nad wskaźnikami, uwzględnimy te kwestie. Unia Europejska mówi, że w przeciągu 10 lat chce ograniczyć ubóstwo.
Et dans cette surveillance de la lutte contre la pauvreté, pour nous,
Trzeba pilnować, nadzorować sposób tych działań i ten nadzór walki z ubóstwem dla nas
l'observation, l'indication qui préoccupe du sans-abrisme, des mal logés, est essentielle, et c'est une revendication qu'il faut là aussi porter, car c'est un débat qui émerge et qui est tout à fait essentiel.
będzie bardzo istotny. Będziemy tutaj się opierać na wskaźnikach dotyczących na przykład ludzi bezdomnych. To jest kluczowe, to jest bardzo ważne, to jest postulat, który również należy stale powtarzać.